Kiedy przybywamy na miejsce wypadku i musimy uwolnić poszkodowanego z uszkodzonego samochodu, musimy najpierw pomyśleć o bezpieczeństwie.
Wenn wir an eine Unfallstelle kommen und einen Patienten dementsprechend befreien müssen aus einem Unfallfahrzeug, müssen wir zuerst an die Sicherheit denken.
Bezpieczeństwo oznacza stabilizację pojazdu tak, aby się nie ruszał.
Sicherheit heißt Unterbauen des Fahrzeuges.
Możemy do tego wykorzystać konwencjonalne podkłady drewniane.
Zum Unterbauen des Fahrzeuges, sodass es stabil dementsprechend ist, gibt es konventionell Holz mit den dementsprechenden Keilen.
Mamy również kliny z tworzywa, które również możemy zastosować. Do samochodu, który leży na boku, należałoby użyć specjalnych podpór.
Wir haben hier Kunststoffkeile, die man auch verwenden kann.
Wykorzystujemy je również do samochodu przewróconego na dach.
Und wir hätten für ein Auto, das auf der Seite liegt, hier spezielle Abstützsysteme, auch für ein Fahrzeug, das auch auf einem Dach liegen könnte. Des Weiteren, wenn dementsprechend Glas entfernt werden muss, das heißt Einscheibensicherheitsglas, gibt es die Möglichkeit, hier ein Glasmanagement aufzuarbeiten, auch für Verbundsicherheitsglas.
W dalszej kolejności mamy sprzęt do usuwania szyb. Możemy nim usuwać szyby hartowane, jak i również warstwowe klejone.
Hier im Großen und Ganzen ist das Glasmanagement mit den Staubschutzmasken und der Säbelsäge angesiedelt.
Zestaw uzupełniają maski przeciwpyłowe i piła szablasta.
Für den Patientenschutz an sich selber gibt es einen sogenannten harten Patientenschutz.
Do osobistej ochrony poszkodowanego może służyć tak zwana osłona twarda, wykonana z plexiglasu, którą widzimy tu poniżej, bądź osłona przeciw odpryskom szkła, którą widzimy tutaj.
Das sind hier die Plexiglasplatten, die dort unten zu sehen sind, und eine Patientenschutzdecke, die dann hier gezeigt wird. Für den Kantenschutz zum letztendlichen Befreien des Patienten ist es wichtig, dementsprechend alles abzupuffern, wo es scharfe Kanten gibt.
Dla bezpieczeństwa poszkodowanego podczas ostatecznego uwolnienia jest bardzo istotne, aby osłonić wszelkie ostre krawędzie. Przeznaczone do tego są specjalne pokrowce i maty ochronne.
Dazu haben wir hier aufgebahrt verschiedene Kantenschutzmöglichkeiten. Sollte der Patient dann befreit werden, ist es nötig, dementsprechend hydraulisches Rettungswerkzeug oder Rettungsgeräte vorzuhalten.
Aby uwolnić poszkodowanego, nieodzowne jest użycie hydraulicznych urządzeń ratowniczych.
Dort haben wir zum Beispiel verschiedene Scherenarten, das heißt Schneidgerätarten, um das besser zu sagen, mit verschiedenen Klingensorten.
Mamy tu do dyspozycji różnego rodzaju nożyce, a precyzyjniej mówiąc nożyce z różnymi typami ostrzy.
Hier haben wir eine Klingensorte, die nennt man sogenannte Papageienschnabelklingen, die so ausschauen wie einfach Schnäbel von Papageien.
Tutaj widzimy ostrza, które nazywamy ostrzami papuzimi, ponieważ wyglądają jak dziób papugi. Ten typ ostrzy posiada bardzo duże rozwarcie.
Diese Klingenart hat eine sehr große Öffnungsweite, hat aber den Nachteil, dass sie sehr gern verkantet, wenn man gerade Strukturen schneidet.
Wadą tego rozwiązania jest skłonność do wyboczenia ostrzy, szczególnie podczas cięcia prostych struktur.
Hat auch den Nachteil, dass sie sich selber aus dem Bereich der höchsten Kraft, die im Mittelpunkt des Drehbolzens angesiedelt ist, herausdrückt, sodass man diese Kraft, die diese Schere letztendlich hat, nicht ganz nutzen kann, wenn man nicht am Punkt der höchsten Kraft eben dieses Material schneidet.
Kształt tych ostrzy powoduje wysuwanie się ciętego materiału akurat w kierunku przeciwnym do występowania największej siły cięcia, to jest w kierunku od bolca centralnego na zewnątrz.
Demgegenüber steht eine Schere mit runden Klingen.
Drugi typ nożyc posiada ostrza półokrągłe.
Diese Schere mit runden Klingen hat einen höheren Einzugseffekt, das heißt, das Material wird gegriffen vorne an den Spitzen dieser Scheren und wird zu dem Punkt der höchsten Kraft hingezogen.
Nożyce z ostrzami półokrągłymi posiadają właściwość wciągania przecinanego elementu do bolca. To znaczy, że cięty materiał jest chwytany przednią częścią ostrzy, a następnie przyciągany do miejsca o największej sile cięcia. Kiedy samochód zostanie tak przygotowany, że można już przystąpić do uwolnienia poszkodowanego, potrzebne są rozpieracze kolumnowe, które widzimy tu w części środkowej.
Wenn wir das Fahrzeug dann letztendlich so bearbeiten, dass der Patient am Schluss befreit werden muss, brauchen wir Rettungszylinder, die hier in der Mitte angesiedelt sind.
Do rozpieraczy kolumnowych stosuje się również tak zwane wsporniki progowe.
Und für diese Rettungszylinder brauchen wir natürlich auch sogenannte Schwelleraufsätze.
Tu widzimy jeden typ wsporników progowych, a tam z tyłu drugi, który samoczynnie się blokuje.
Das heißt, hier einen Schwelleraufsatz und dort hinten einer, Er sich selber festklemmt. Zu den Rettungszylindern.
Kilka słów o rozpieraczach kolumnowych.
Es gibt verschiedene Arten von Rettungszylinder.
Występują różne rodzaje rozpieraczy kolumnowych.
Es gibt einstufige Rettungszylinder und mehrstufige.
Mamy rozpieracze jednostopniowe oraz wielostopniowe.
Was wir hier sehen ist, der größere Rettungszylinder ist ein zweistufiger Zylinder, der in der ersten Stufe 24 bis 26 Tonnen dementsprechend Kraft aufweist und in der zweiten Stufe, wenn er dann herausfährt, circa 13 Tonnen Kraft aufweist.
Widoczne tu rozpieracze dwustopniowe osiągają na pierwszym stopniu siłę 24 do 26 ton, a na drugim stopniu po wysunięciu około 13 ton.
Der kleinere Rettungszylinder ist von der Kraft her genauso angesiedelt, hat nur einen geringeren Öffnungsweg, sodass man dementsprechend dort weniger wegdrücken kann.
Mniejszy z rozpieraczy kolumnowych osiąga siły w tym samym przedziale, ma tylko mniejszy wysuw, przez co można nim rozpierać na mniejszą odległość.
Zu dem Hydraulikaggregat.
Przechodzimy do agregatów hydraulicznych.
Das Hydraulikaggregat
Ten agregat hydrauliczny to agregat dwustopniowy, pracujący na maksymalnym ciśnieniu roboczym 700 barów,
ist ein sogenanntes zweistufiges Hydraulikaggregat, was in einem maximalen Druckbereich von 700 Bar arbeitet und lässt zu, dass man eventuell drei Geräte parallel betreibt.
który jednocześnie zasila trzy urządzenia ratownicze.
Zum Spreizen von verschiedenen Materialien verwendet man einen Rettungsspreizer.
Do rozpierania różnych materiałów stosuje się rozpieracze ramieniowe. Rozpieracz ramieniowy, który tu widzimy, posiada szerokość rozpierania 60 cm.
Dieser Rettungsspreizer, wie wir gesehen, hat eine Öffnungsweite von 60 Zentimetern. Ein größerer Rettungsspreizer hätte eine Öffnungsweite von ca.
Szerokość rozpierania największego rozpieracza ramieniowego wynosi około 80 cm.
80 Zentimetern. Die Kräfte, die hier auftreten bei diesem Spreizer in diesem Bereich sind um die 5 Tonnen.
Siły, które występują w tym zakresie w przypadku tego rozpieracza, wynoszą około 5 ton.
Man könnte aber auch größere Spreizer mit einer größeren Kraft dementsprechend aufweisen lassen.
Większy rozpieracz miałby tu odpowiednio większą siłę. Wszystkie te rozpieracze, tak samo jak nożyce, plasują się w przedziale do 19 kg.
Diese Spreizer sind alle, auch wie die Rettungsscheren, im Bereich von 19 Kilogramm. Bei der Unfallrettung müssen oder sollen wir uns auf jeden Fall mit der Fahrzeugtechnik, der neuen Fahrzeugtechnik auseinandersetzen, weil es durch Sicherheitseinrichtungen, durch verschiedene Materialien natürlich zu einer Beeinflussung unseres Arbeiten im Rettungsbereich eben dementsprechend kommt.
Ratownictwo techniczne wymaga od ratownika zapoznania się z zasadami najnowszej techniki samochodowej, ponieważ systemy zabezpieczeń i różne materiały wpływają na bezpieczeństwo ratowników podczas akcji.
Wenn wir an die Einsatzstelle kommen, müssen wir das Fahrzeug irgendwo besichtigen, das heißt von außen in Augenschein nehmen.
Kiedy przybywamy na miejsce akcji, musimy przeprowadzić oględziny samochodu,
Das heißt die erste Erkundungsphase, eines der ersten Möglichkeiten, die wir da haben, sind mal zu schauen, was für Materialien haben wir an diesem Fahrzeug, das später dann auch als sehr wichtig erscheint.
to znaczy obejrzeć go z zewnątrz. Jest to pierwszy etap rozpoznania. Pierwsze, co możemy zrobić, to sprawdzić, z jakich materiałów zbudowany jest samochód, co później okazuje się bardzo ważne.
Dieser Kotflügel des Fahrzeugs ist zum Beispiel aus Kunststoff.
Ten błotnik na przykład wykonany jest z tworzywa, co można bardzo łatwo sprawdzić, przykładając magnes, który nie będzie się trzymał.
Das kann man sehr einfach nachweisen, wenn man so ein Magnetplättchen hat, das letztendlich nicht haften bleibt, dann ist dieses Material entweder Kunststoff oder Aluminium.
Ten materiał musi być więc tworzywem sztucznym lub aluminium.
Des Weiteren schauen wir uns an, welche Scheiben hier verbaut sind, ob diese Scheiben geklebt sind oder diese Scheiben eingefasst sind mit einem Gummi.
Następnie patrzymy, jak wbudowane są szyby. Patrzymy, czy są one wklejone, czy włożone w gumową uszczelkę. Jest to jedna z możliwości.
Das ist die eine Möglichkeit und welche Art von Scheiben wir eben haben.
Upewniamy się, z jakim typem szyby mamy do czynienia.
Das meiste im Frontbereich sind Verbundsicherheitsgläser, die dementsprechend eine Zwischenfolie haben und wenn sie sicher entfernt werden müssen, geschnitten werden müssen.
Szyba przednia najczęściej wykonana jest ze szkła klejonego i posiada zintegrowaną folię. Jeśli chcemy ją usunąć bezpiecznie, to musi być ona wycięta.
Des Weiteren haben wir hier Einscheibensicherheitsglas, meist in den Bereichen der Seitenscheiben und Heckscheiben.
Tutaj widzimy szybę ze szkła bezodpryskowego, występującą w szybach bocznych oraz tylnych.
Diese Einscheibensicherheitsgläser können ebenfalls verbaut sein.
Tego typu szyby ze szkła bezodpryskowego mogą być również wklejane.
Man kann aber auch auf Verbundsicherheitsglas gerade im Bereich der Seitenscheiben treffen.
Spotyka się także szyby boczne wykonane ze szkła klejonego.
Wenn wir das Fahrzeug im Großen und Ganzen anschauen, ist dieses Fahrzeug sehr hoch gelagert.
Jeśli przyjrzymy się temu pojazdowi, to widzimy, że ma on bardzo wysokie zawieszenie, co oznacza, że będziemy potrzebować bardzo dużo materiału do jego stabilizacji.
Das heißt, dieses Fahrzeug erfordert einen sehr hohen Ansatz von Material für einen Unterbau, sodass das Fahrzeug stabilisiert wird. Als eines der weiteren Phasen sollte man beachten, welche Art des Antriebs das Fahrzeug hat.
Kolejny element, na który zwracamy uwagę, to rodzaj napędu w samochodzie.
Für diese Art des Antriebs wäre eine Möglichkeit zum Beispiel, einen Tankdeckel aufzuhebeln und zu schauen, ob es vielleicht einen weiteren Anschluss, einen Flüssiggasanschluss oder einen Erdgasanschluss in diesem Bereich gibt, das heißt sogenannter bivalenter Antrieb, oder ob es eventuell nur mit Diesel oder Benzin super betrieben wird.
Aby to stwierdzić, można podważyć korek wlewu paliwa i sprawdzić, czy występują przyłącza gazu ciekłego bądź gazu ziemnego, czyli tak zwany napęd podwójny, czy też samochód napędzany jest tylko ropą czy benzyną.
Man kann sehr einfach von außen erkennen, welche Arten von Sicherheitseinrichtungen dieses Fahrzeug hat, indem man von außen dementsprechend reinschaut und schaut, welche Arten der Airbags vorhanden sind zum Beispiel.
Z zewnątrz bardzo łatwo można rozpoznać, jakiego rodzaju systemy bezpieczeństwa w tym samochodzie się znajdują. Zaglądamy do niego i sprawdzamy, jaki rodzaj poduszek powietrznych w nim występuje.
In diesem Fahrzeug zum Beispiel haben wir einen Frontal-Airbag im Fahrer- und Beifahrerbereich.
W tym samochodzie mamy na przykład poduszkę przednią kierowcy i pasażera.
Wir haben
Znajdują się tu również poduszki boczne w strefie siedzeń oraz po obu stronach kompletne kurtyny.
Seiten-Airbags im Sitzbereich und wir haben über die kompletten Seiten einen Kopf-Airbag. Wenn Airbags verbaut sind, werden natürlich auch im Bereich der Säulen oder Gurtschlösser Gurtstraffer verbaut sein.
Jeżeli występują poduszki, to w okolicy słupków będą wbudowane napinacze pasów i pasy. Są to elementy wpływające na naszą pracę, dlatego należy je uwzględnić podczas rozpoznania.
Dies beeinflusst später unsere Rettungsarbeiten und sollte bei der Erkundung mit in Betracht gezogen werden. Wir sind hier im Kofferraum und sehen eine von zwei möglichen Batterien.
W bagażniku widzimy jeden z dwóch możliwych akumulatorów.
Diese Batterie ist hier im Heck unter dem Reserverad verbaut.
Akumulator jest umieszczony w tylnej części pojazdu pod kołem zapasowym.
Man sieht, diese Batterie ist auch schon relativ groß.
Akurat ten akumulator jest stosunkowo duży.
Dann haben wir eine zweite Information, die wir hier haben.
Musi być on później odłączony.
Sollten wir später die Batterie abklemmen im Rahmen der Arbeiten, dass wir hier einen Luftspeicher haben für eine Luftfederung im Fahrzeug.
I jeszcze jedna informacja, którą tu mamy, jest to zbiornik powietrza do zawieszenia pneumatycznego. Jest to dla nas przydatna informacja.
Diese Geschichte ist natürlich interessant beim Unterbau.
Możemy ją oczywiście wykorzystać podczas opuszczania samochodu na podkłady stabilizujące.
Kann man natürlich auch nutzen, wenn man ein Fahrzeug dementsprechend dann auf den Unterbau absinken lassen möchte.
Werden wir als Feuerwehr zu einem Verkehrsunfall gerufen, ist die Wahrscheinlichkeit hoch, dass nicht ausgelöste Airbag-Komponenten unsere Gesundheit erheblich gefährden können.
Kiedy jako straż pożarna jedziemy do wypadku, musimy pamiętać o tym, że komponenty poduszek powietrznych, które nie wybuchły, mogą być dla nas niebezpieczne.
Mit Hilfe der sogenannten Airbag-Merkregel, die wir im Hinterkopf behalten sollten, können wir unsere eigene Sicherheit erhöhen.
Może tu być pomocna tak zwana zasada poduszek powietrznych, którą musimy mieć zakodowaną w głowie, a której przestrzeganie zwiększy nasze własne bezpieczeństwo.
Im Einzelnen sind das Abstand halten.
Oto szczegóły tej zasady. Zachowanie bezpiecznego odstępu.
Hier sollte insbesondere die 30-60-90-Regel beachtet werden, die den Abstand zu Airbags gibt.
Należy tu przede wszystkim przestrzegać zasady 30-60-90, która określa odstęp od poduszek powietrznych. 30 cm od kurtyn, poduszek w drzwiach i poduszek bocznych, 60 cm od poduszki kierowcy, 90 cm od poduszki pasażera.
30 cm zu Kopf- oder Tür- oder Seiten-Airbags, 60 cm zu Fahrer-Airbag und 90 cm zum Beifahrer-Airbag.
Są to obszary oddziaływania poduszek powietrznych, w których nie powinniśmy przebywać, jak też nie stosować narzędzi.
Dies ist der Wirkungsbereich der Airbags, in dem wir uns nicht aufhalten sollten, in dem wir auch keine Geräte verwenden sollten. Denn diese könnten bei einem Auslösen zum Beschuss werden.
W przypadku odpalenia poduszki może ona nas zranić jak pocisk. Czasami nieuniknione są prace w tej strefie.
Mitunter lässt sich das nicht vermeiden, dass wir in diesem Wirkungsbereich arbeiten, jedoch sollte eben diese Arbeit so kurz wie möglich gehalten werden.
Powinniśmy wówczas skrócić te czynności do minimum.
Innenraum erkunden.
Rozpoznanie wnętrza. Dzięki dokładnemu rozpoznaniu wnętrza samochodu dowódca akcji uzyskuje informację, jakie komponenty znajdują się w samochodzie.
Durch genaues Erkunden des Innenraums kann sich der Einsatzleiter darüber informieren, welche Komponenten im Fahrzeug vorhanden sind.
Ostrzeżenie innych służb.
Rettungskräfte warnen. Neben der Feuerwehr sind auch andere Rettungskräfte vor Ort, beispielsweise Rettungsdienst oder auch Polizei.
Oprócz straży pożarnej na miejscu wypadku znajduje się na przykład pogotowie ratunkowe czy też policja.
Diese sollten auf jeden Fall vor den möglichen Gefahren gewarnt werden.
Należy ich bezwzględnie ostrzec o potencjalnych niebezpieczeństwach.
Batterien abklemmen.
Odłączenie akumulatora. W miarę możliwości należy odłączyć akumulator.
Nach Möglichkeit sollte die Batterie abgeklemmt werden.
Musimy pamiętać o tym, że nowe pojazdy bądź większe pojazdy posiadają więcej niż jeden akumulator.
Dabei ist zu beachten, dass neuere Fahrzeuge oder auch größere Fahrzeuge mehr als eine Batterie eingebaut haben können.
Usunięcie okładzin wewnętrznych.
Abnehmen der Innenverkleidung. Mit dem Abnehmen der Innenverkleidung können wir die Einbauorte der Airbag- oder Gurtstraffenkomponenten deutlich erkennen.
Usuwając okładziny wewnętrzne, możemy dokładnie zobaczyć umiejscowienie komponentów poduszek powietrznych oraz pasów. Dzięki temu unikniemy później ich przecięcia.
Somit vermeiden wir später einen Schnitt in diese Komponenten.
Inne niebezpieczeństwa.
Gefahr an den Komponenten. Auch ausgelöste Airbags können ein gewisses Gefahrenpotenzial bergen.
Również te poduszki, które wybuchły, mogą kryć w sobie pewne niebezpieczeństwa. Może to być na przykład drugi stopień, który nie wybuchł, lub też gorący generator gazu.
Beispielsweise könnte dies eine nicht ausgelöste zweite Zündstufe sein oder der Gasgenerator ist noch heiß.
Natomiast żadne niebezpieczeństwo nie grozi nam ze strony odpalonej poduszki.
Keine Gefahr hingegen geht vom Airbag-Sack aus.